Siemano ludziska, witajcie, z tej strony Rashibo. I jest to taki specjalny odcinek z Prison Architecta, czyli tak jak wielu z was, wielu podkreślam, tam, znaczy wielu, no, prosiliście, żebym zrobił właśnie taki special AK, co by było, gdyby się wszystko w tym więzieniu rozdupcyło, a ograniczyć ilość więźniów, sprowokować więźniów, żeby mieli dostęp do broni i trochę im uprzykrzy życie, tak? No to zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, tylko chcę poczekać jeszcze, jak przyjedzie tych 15 więźniów z maksymalnym rygorem. Trochę to już nad tym przysiadłem. W chwili obecnej wygląda to w ten sposób, że mam 40 więźniów wysokiego ryzyka, 155 zwykłego i dwóch z Protective Custody. Dlatego myślę, że zrobimy to w ten sposób, że po prostu tutaj wstawimy jakieś właśnie dodatkowe rzeczy w stylu kantyna i po prostu tam to wszystko upchniemy jakoś. Dlatego też myślę, że <clears throat> inaczej, dojdzie tych 15 knypków, to zrobimy co trzeba. Tymczasem redukcja ochrony to będzie rzecz, którą będzie trzeba zrobić. W ogóle kasy to więzienie, no jak głupie trzepie. Aha, i właśnie, i w tym odcinku będą też zapisy, ale sprzed przebudowy tutaj magazynu, sprzed po prostu, no inaczej, z tego odcinka kończącego. Z tego odcinka kończącego będą zapisy, tak że będziecie mogli sobie tam wziąć i po prostu pobrać. No, dam linki do pobrania, żeby było właśnie wszystko ładnie, pięknie. No dobrze, to teraz tak. Żeby wszystko tutaj się dobrze zrobiło, te drzwi zostawimy otwarte. I zrobimy taki numer. Teraz będziemy potrzebowali na pewno reżim. O 8 jest czas wolny, później idą do pracy, tak? No to nie, ja im dam tutaj eat. Taki długi eat będą mieli. Takie długie obiadki u mamusi. Do tego kantyna, która nie musi być działającą kantyną. Ej, no co się stało? A, pewnie znowu snitch, tak. No, to się zdarza, no niestety. Teraz tak, co jest tu potrzebny? Serving table, bench. No, wstawmy te trzy przedmioty, żeby nie było. Tak. Serving table, bench i table. To wstawimy nawet <clears throat> trzy, żeby nie było.
No i dzięki temu będziemy mieli to już oświetlone. A my pobawimy się tak, że ustawimy tutaj strażników. Również tutaj. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15 z tej strony. Raz, dwa, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2 na 13, 14, 15. <clears throat> A raz tak, patrole z psami tutaj. 10, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No. I tymi patrolami <laughs> postaramy ogarnąć się ten riot, co tu będzie. Będzie, uwierzcie mi, będzie się działo. W najgorszym wypadku jeszcze mamy tutaj coś takiego jak riot guardów, po których na pewno będzie trzeba zadzwonić. I to jest niemożliwe, żeby nie trzeba było. W sumie to mamy też trochę ludzi więcej. O, jednego za dużo. Bo chcę, żeby po prostu też nie było problemu z tym, żeby oni tutaj brali i zabrali ich też z tego delivery w miarę szybko. No, czyli będziemy mieli, tym bardziej jak będą pionasy, to oni nie będą mieli ani tych, ani jak to się nazywa, ani taserów, ani niczego. To też będzie weselej. No. Myślę, że będzie dobrze. <laughs> Nie, trzeba zrobić taki trochę rozpiernicz. To będzie ta kantyna. Teraz tak. Jedzenie jest od której? To najpierw dam im się najeść jeszcze. Normalnie. Kurczę, chciałem, żeby przyspieszyć można było ten czas, no. Chciałem, żeby to można było jeszcze przyspieszyć jakoś. Niestety nie można. A dobra, to przyspieszę, to przyspieszymy to. Witajcie także z powrotem. I już mamy ten moment, kiedy zaczyna się nasza przerwa jedzeniowa. I teraz tak, byśmy chcieli tylko zrobić jedną rzecz. Usunąć to pomieszczenie. Tu nie będzie kantyny. Tu. O. Tu kantyny nie będzie. Gdzie tu jest kantyna? Tu kantyny nie ma być. Tak. I tutaj też nie ma być kantyny. To jest pierwsze, co robimy. Drugie. Wszystkich strażników zabieramy ze wszystkich bloków, żeby nam tutaj się nigdzie nie pałętali.
Wiem, odgłos tego jest tragiczny. I teraz dostajemy jeszcze tak, że to jest share on. Czyli teraz wszystkie siły nasze, jakie będą, przerzucone zostaną w to miejsce. Wszyscy więźniowie posłusznie udają się tutaj. <laughs> Czyli 201 chłopa. Dlaczego już zadzwoniłem teraz po Riot? Ponieważ wiem, że oni będą mi potrzebni do zabezpieczenia terenów. Ale ostawimy ich sobie na razie na zewnętrznych rubieżach. Ale po prostu chcę, żeby byli. No i teraz tak, tu mamy do czynienia z dużą kantyną. Ludzie zaczynają się złościć. A czym to będzie skutkować? Zobaczycie. Przerabiałem już trochę ten, że tak powiem, model. Mam nadzieję tylko, że zdążą się wszyscy tam wkulać. O! Tak, jeszcze ta kantyna została przecież. To tą kantynę też trzeba usunąć. Nie mam więcej kantyn? Nie. Dobrze, wsypcie się tutaj wszyscy panowie. Riotowcy już są, panowie z tarczami, na swoich miejscach. Jak widzicie, oni mają tutaj armory, a wedle logistyki można to dostać strzelby, broń, tasery. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Oczywiście patrząc na to, że wszyscy powinni tu być. Zobaczmy tylko, czy starczy mi czasu, żeby zgubić. O, starczy nas pewno. Tak, teraz tak. Który to jest zespół? Panów poproszę tu. O, zaczynają się małe rozruchy. Ale to są małe na razie zadymy. To jest tylko 30 strażników. Zobaczymy, z czym to się skończy. Czemu ci riotowcy tu wskoczyli? Oni mieli czekać tu dalej. Dobrze, to weźmy ich do tego bloku. Za ścianę, żeby nie wiedzieli, co się dzieje. No coś słaby ten bunt jest. Może zróbmy taki myk. Panów na jakiś czas poproszę, żeby się udali w ogóle stąd. Poszli gdzieś. Może to pomoże.
No co jest? No nie chcą się zbuntować? Nie, jest. Udało się. Dobrze, to teraz wpuszczamy powolutku panów ze specnazu. O, i tylko taki problem, że teraz właśnie, tak jak widzieliście, więźniowie dostali ciężki sprzęt do rąk. Przydałoby się zebrać wszystkich ludzi. Wysłać tutaj. Chociaż tak czy siak <laughs> szczerze wątpię, czy oni sobie poradzą z tym. 14 śmierci w dniu dzisiejszym. Więźniowie tam się ostrzeliwują z nami strzelbami. Z pistoletami biegają. Ja jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Jeżeli chodzi o straty własne. Ouu. Więźniowie tu widzę całkiem dobrze. Lewą flankę w sumie. W sumie lewą flankę oni udało im się przebić. Prawa flanka. Prawa flanka jeszcze jakoś nie za bardzo. Na lewej mamy dwóch gości ze strzelbami. Trzech, czterech. O. Ale wybili mu broń z rąk. A gościu tam zaparto dalej, dostał taserem, jeszcze dwa strzały zdążył oddać. O. Jeszcze w środku dalej mamy gości ze strzelbami, którzy mają ochotę się bronić. Jak to wygląda? No, panów z Riot Squad praktycznie nam wybili. Jestem ciekaw, ile oni się jeszcze utrzymają tutaj. 25 śmierci. 26. No, i dlatego nigdy nie daje się dostępu do broni przy więźniach. A poszło całkiem grubo. Myślałem, że będzie gorzej. Nawet jeden z Protective Custody przeżył. Co jest w ogóle dla mnie zastanawiające. Panów z Riot Squadów dziękuję za pomoc.
No, i to chyba byłoby na tyle. Chcieliście bunt i chcieliście powstanie? Proszę bardzo. Mieliście ludziska, także dzięki wam za uwagę i mam nadzieję, że tego typu special wam się spodoba. No i przede wszystkim, że jesteście zadowoleni z zapisów do gry, które dałem również w opisie, także dzięki, trzymajcie się, hej!